Irak w 1963 roku zmagał się z głęboką niestabilnością polityczną. Rok rozpoczął się od znaczących wstrząsów. Premier Abd al-Karim Qasim został obalony, stało się to w lutym, został również zabity. Wówczas do władzy doszła partia Baas. Była ona sprzymierzona z nacjonalistycznymi oficerami armii. Jednakże ten nowy rząd odziedziczył kraj w rozsypce. Kraj był rozdarty i głęboko podzielony. Brutalne obalenie Kasima wywołało powszechny strach, co sprawiło, że osiągnięcie stabilizacji stało się niezwykle trudnym zadaniem. Rząd partii Baas wkrótce napotkał wiele problemów. Partią Baas targały wewnętrzne podziały. Różne frakcje wewnątrz partii miały odmienne koncepcje. Nie zgadzały się co do polityki i podziału władzy. Rygorystyczna ideologia partii również powodowała problemy. Odpychała od siebie grupy, które mogłyby stać się sojusznikami. Gwardia Narodowa, baasistowska bojówka, budziła kontrowersje. Jej członkowie często działali bezkarnie. Aresztowali ludzi i zastraszali przeciwników. To wywoływało gniew wśród obywateli i w armii. Powstanie kurdyjskie w północnym Iraku trwało nadal. Ta rebelia rozpoczęła się w 1961 roku. Działo się to za czasów rządów Kasima. Rząd partii Baas próbował je stłumić. Użył siły militarnej przeciwko Kurdom, jednakże te wysiłki w większości zawiodły. Walki pochłaniały ważne zasoby narodowe, pokazały również słabość rządu. Oficerowie armii byli coraz bardziej niezadowoleni z tej sytuacji. Nie podobały im się również baasistowskie czystki w wojsku. Wielu zwykłych Irakijczyków również odczuwało rosnące rozczarowanie. Mieli nadzieję na pozytywne zmiany po Kasimie, ale rządy partii Baas szybko rozwiały te iluzje. Reżim skupiał się na własnej ideologii, często brutalnie tłumił wszelki sprzeciw. To zraziło do niego wiele grup społecznych w Iraku. Basiści dążyli również do celów panarabskich. Chcieli zjednoczenia z Egiptem i Syrią. Te ambicje prowadziły do dalszych wewnętrznych sporów. Taka atmosfera przygotowała grunt pod kolejny zamach stanu. Do listopada 1963 roku napięcie sięgnęło zenitu. Kontrola partii Baas nad Irakiem słabła. Prezydent Abd as-Salam Arif był głową państwa. Był kluczową postacią w lutowym zamachu stanu przeciwko Kasimowi. Jednak większość władzy dzierżyli przywódcy partii Baas. Jednym z nich był premier Ahmad Hassan al-Bakr. Arif był popularnym wojskowym o poglądach naserystowskich. Martwił go ekstremizm partii Baas i jej działania.
Widział, jak zrażają do siebie inne grupy nacjonalistyczne. Zaczął więc planować własne, zdecydowane posunięcie. Zamach stanu z 18 listopada 1963 roku miał głównie charakter wojskowy. Arif i jego sojusznicy w armii starannie go zaaranżowali. Oficerowie ci byli w większości arabskimi nacjonalistami. Sprzeciwiali się radykalnym ideom partii Baas. Nie podobała im się również baasistowska Gwardia Narodowa. Spiskowcy chcieli usunąć partię Baas, dążyli do utworzenia bardziej umiarkowanego rządu nacjonalistycznego. Rząd ten miałby działać pod wyraźnym przywództwem Arifa. Operacja wojskowa była szybka i sprawna. Jej celem były pozycje partii Baas w Bagdadzie. Rankiem 18 listopada rozpoczęto działania. Jednostki armii lojalne wobec Arifa poruszały się z precyzją. Szybko otoczyły pałac prezydencki. Zabezpieczono również inne kluczowe budynki rządowe. Głównym celem była kwatera główna Gwardii Narodowej. W niektórych częściach Bagdadu wybuchły zacięte walki. Armia walczyła przeciwko basistowskim bojówkom. Gwardia Narodowa była liczna i zdeterminowana, ale nie mogła pokonać zawodowej armii. Samoloty sił powietrznych wsparły działania, atakując pozycje bojówek. Pod koniec dnia walka była skończona. Opór partii Baas w większości ustał. Kluczowi przywódcy Baas zostali szybko aresztowani. Inni, jak Ali Salih as-Sadi, ukryli się. Abd as-Salam Arif był zdecydowanym zwycięzcą. Przemówił przez radio do narodu irackiego. Oświadczył, że zamach stanu był koniecznym krokiem naprawczym. Obiecał przywrócić porządek i jedność narodową. Zasygnalizował zwrot ku bardziej umiarkowanemu nacjonalizmowi arabskiemu. To oznaczało koniec rządów partii Baas. Usunięcie partii Baas w listopadzie było znaczące. Zdobyli władzę w lutym, mając wielkie plany, ale szybko stracili większość poparcia. Głównym powodem były wewnętrzne konflikty w partii. Starli się umiarkowani i radykałowie, tacy jak Ali Salih as-Sadi. Ten konflikt uniemożliwił skuteczne rządzenie. Agresywna polityka radykałów przysporzyła im wrogów. Przemoc Gwardii Narodowej również wywołała gniew. To wzburzyło opinię publiczną i regularną armię. Wcześniejszy upadek Kasima pokazał, jak niebezpieczne jest zrażanie do siebie armii. Abd as-Salam Arif sprawował teraz niekwestionowaną kontrolę. Działał szybko, by umocnić swoją władzę. Natychmiast rozwiązał bojówki Gwardii Narodowej. Ta decyzja spotkała się z uznaniem armii i społeczeństwa. Usunął zwolenników partii Baas ze stanowisk rządowych. Przeprowadził również czystki w szeregach wojska.
Jego czystki były generalnie mniej brutalne niż te przeprowadzane przez basistów. Arif przedstawiał się jako przywódca wszystkich Irakijczyków. Mówił, że jest nacjonalistą ponad podziałami partyjnymi. Jego przemówienia skupiały się na jedności arabskiej, na wzór Egiptu Nasera. Upadek irackich basistów wywołał różnorodne reakcje. Inne kraje arabskie uważnie obserwowały sytuację. Prezydent Egiptu Nasser był ostrożny, ale przyjął to z zadowoleniem. Miał trudne relacje z iracką partią Baas. Syria, również rządzona przez basistów, była zaniepokojona. Syryjscy przywódcy obawiali się podobnego antybaasistowskiego zamachu stanu u siebie. Listopadowy zamach stanu w Iraku zakończył niektóre rozmowy zjednoczeniowe. W rozmowach tych uczestniczyły Irak, Syria i Egipt. Kasim stawiał Irak na pierwszym miejscu, przed panarabizmem. Polityka zagraniczna basistów również była niespójna. Na arenie wewnętrznej Arif starał się zdobyć szerokie poparcie. Nakazał uwolnienie wielu więźniów politycznych. Więźniowie ci zostali uwięzieni przez basistów. Nawiązał kontakt z różnymi grupami politycznymi. Wykluczył jednak komunistów i obalonych basistów. W skład jego nowego rządu weszło wielu oficerów wojskowych. Znaleźli się w nim również cywilni eksperci techniczni. Zakończył chaos wewnętrznych walk w partii Baas. Jednak głębokie problemy niestabilności pozostały. Spirala zamachów stanu miała się jeszcze nie zatrzymać. Po zamachu stanu z listopada 1963 roku Arif stał na czele Iraku. Jego rząd postrzegano jako pronaserowski i kierowany przez wojskowych. Położył kres ekstremalnej ideologii rządów partii Baas. W Bagdadzie zapanował większy spokój po tym, jak Gwardia Narodowa zniknęła z ulic. GAP 2DS. Jednak ta stabilność była w dużej mierze pozorna. Sytuacja polityczna pozostawała bardzo krucha. Zamach stanu nie rozwiązał dawnych napięć etnicznych. Nie zlikwidował również podziałów na tle wyznaniowym. Nie było zgody co do przyszłości Iraku. Konflikt kurdyjski na północy trwał nadal. W regionie Irak pod rządami Arifa zbliżył się do Egiptu. Wynikało to z naserystowskich sympatii Arifa. Stosunki z basistowską Syrią pogorszyły się. Różnice ideologiczne były zbyt duże, jednak bliższe więzi z Egiptem nie oznaczały Unii. Arif, podobnie jak wcześniej Kasim, cenił niezależność Iraku i chciał przede wszystkim zabezpieczyć własną pozycję u władzy. Listopadowy zamach stanu pokazał siłę wojska w polityce. Ukazał również atrakcyjność arabskiego nacjonalizmu. Wewnętrzne walki o władzę w Iraku wpływały na stosunki regionalne.
Zamach stanu z listopada 1963 roku głęboko ukształtował Irak. Tymczasowo odsunął partię Baas od władzy, ale sama partia nie została zniszczona. Basiści wyciągnęli wnioski z krótkiego okresu sprawowania rządów. Nauczyli się również czegoś z własnego brutalnego obalenia. Kiedy wrócili do władzy w 1968 roku, pamiętali o tym, rozumieli potrzebę ścisłej kontroli, skupili się na kontrolowaniu sił bezpieczeństwa. Pracowali również nad zapobieganiem wewnętrznym podziałom w partii. Wydarzenia z 1963 roku były gorzką lekcją. Podsumowując, zamach stanu z listopada 1963 roku był kolejnym zwrotem akcji. Był częścią chaotycznej ery postmonarchistycznej w Iraku. Zastąpił jeden niestabilny rząd innym. Nowy reżim pod wodzą Arifa początkowo wydawał się bardziej umiarkowany. Zamach stanu podkreślił dominującą rolę armii w polityce. Pokazał również, jak słabe były instytucje cywilne. Abd as-Salam Arif rządził aż do swojej śmierci w 1966 roku, ale jego przywództwo nie przyniosło trwałego pokoju. Nierozwiązane problemy i ambicje polityczne pozostały. Losy Iraku nadal znaczone były kolejnymi wstrząsami.